Dzień dobry, z tej strony Ino. Witam was na kanale Growy Kopniak. Sobota piętnasta wbiła. Lecimy z kolejnym odcinkiem Zaplątanych. Ostatnio oddaliśmy, czy oddaliśmy, zaczęliśmy historię w Dziarskim Kaczątku z przecudowną piosenką, której niestety zabrakło w grze, mianowicie Marzenie Mam. Jedna z moich ulubionych z tego filmu. Malowaliśmy także oto tego pięknego jednorożca, tam, tam, tamten biały z żółtą grzywą i na zielonej trawce. A teraz lecimy do oberży. Oberżysty? Nie wiem. Oberżysty chyba, bo oberża to jest chyba budynek. <laughs> Tak się znam na tym.
Bądź tak dobra i porozmawiaj z koziołkiem, dobrze? Chyba jest smutny. Potrzebuje zwykłej ludzkiej życzliwości. Na pewno zdołasz go rozweselić. Poszukaj na dworze. Koziołek na pewno gdzieś tam jest.
Serio? Mam gadać z kozłem? Czy to jest kozioł Milton serialowy? Który bardzo źle reaguje na dzwonek, przez co mm, Tempa miał problem otwierając cukiernię? Milton, where are you? Milton. No kurde, gdzie jest ten kozioł? No jestem na dworze, no i gdzie on jest? Nie? Nie ma tu kozła.
To koszmar, nie ogród. Nic tu nie chce rosnąć. Nie mam szans na wygranie konkursu ogrodniczego podczas tegorocznego święta.
Możesz coś na to zaradzić?
Och, Flynn! Widzę, że robisz się coraz bardziej pomocny. Oczywiście, że panu pomożemy.
Mhm.
Wiem, że to mi się spodoba.
To mają być osty? Yy... Znaczy, tak mi się wydaje, że osty to chyba są tak trochę mniejsze. Dobra, ja sobie najpierw porozbijam to, co jest do rozbicia. No. Tak samo jak w ogrodzie, kurde, z babcią czasami, czy z dziadkiem siedziałam. To też najpierw rozwa- yy, chwasty, przekopujemy grządki, a na końcu się sadzi. Tak samo jak się sprząta mieszkanie, to też wszystko od góry do dołu, podłoga na sam koniec. Eee, wszystkie osty? Dobra, Blondie, zapraszam. Robimy piruety.
Prawie się udało.
No już, Blondie, spokojnie.
Muszę powiedzieć, że jestem w tym dobry.
Dobra, zrobione. A, to jest jeszcze trzecia runda. Dobra, Flynn, chodź tu. A nie mogłeś tak od razu? Trzepnąć raz, a porządnie? Yy, Boże, chodź tu. Blondie. Chyba że wystarczy, że ona po tych kwiatach przejdzie. Dobra, nie wiem. Hm? To już? No bo tu chyba nic już nie ma. A nie, tu są jeszcze te beczki. Blondie, zapraszam.
Już prawie.
No okej.
Udało się!
I co, runda trzecia? Oczywiście, że runda trzecia. Flynn, zapraszam. No, rozwalaj to. <clears throat> Teraz Blondie. Jakby były jakieś dźwięki w tle, to po prostu pralka. Bo obecnie mamy mikrofon pojemnościowy Novoxa, a jesteśmy na etapie szukania mikrofonu innego. Znaczy już jeden mikrofon mamy na oku z, z polecenia znajomego. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, tylko no tego typu mikrofony nie należą do mikrofonów typu dwadzieścia, trzydzieści do stu złotych.
Mało brakowało.
Eee, no. A, nie zdążyłam. Dobra. Lecimy dalej. Znaczy...
Bardzo dziękuję. Ułożę dla was kilka pięknych bukietów.
Znaczy powiem tak, jeżeli będziemy mieć już nowy mikrofon, to jest obrona kwiatów, a to są, są kwiaty. O dobra, to nie, nie chce mi się. Jak powiem tak, jeżeli będziemy mieć nowy mikrofon, to na pewno będzie słychać y, różnicę. Ale gdzie wy macie tego kozła? Halo? Bo ja już nie wiem. Gdzie jest ten kozioł? Aha, z tej strony. Dobra. No, tu jest koń. A ja chcę kozła. Koziołku. Milton. No.
Dla Flynna Raitara żaden mur nie jest za wysoki.
Czy ja wiem? Co tym razem? Aha, pan od jednorożców. Dobra. Um, to ja bym poprosiła y, Blondie. No bo wiesz co, Flynn, chodź no tu.
No chodź, chodźmy.
Dobrze. Hmm. Ja może najpierw pójdę tym razem na lewo. No. Chodź, Blondie, zbieraj sobie swoje promyczki.
No chodź, chodźmy.
Bierz go za łapkę. Mhm. Czyli tutaj nie wejdę. Dobra, moment. Puść, puść.
To nie potrwa długo. Zaczekaj.
Mhm. Na pewno. W takim tempie to ja, to mi zdążą włosy odrosnąć. Uff. Ale Blondie będzie mieć do zbierania. Już byś sobie mógł monety wydubać z tego, a nie kurde te dla Blondie. Hop. Dobra, zbieramy promyczki.
O, widzę linę.
I hop. Co ty masz z tą liną, kobieta, jak to...
Dobra, tu są jeszcze te. No, co tym razem? Szyld dziarskiego koczątka. Okej. No. Eee, tutaj jeszcze masz te swoje promyczki nadziei. Dobra, wracaj tam z powrotem. No. No właśnie. Blondiś. Hop.
Chyba uda mi się przedostać na drugą stronę.
I hop. Dobra, Flynn, zapraszam. Tylko Blondie nie wpadnij na głupi pomysł, żeby tu przyjść, co?
To nie potrwa długo. Zaczekaj.
Blondie. Dobra, chodź.
Uwaga! Węszę tu błyskotki.
Super. Ty zawsze coś węszysz, węszysz i... No. Różnie to wychodzi. No i gdzie ty masz te błyskotki?
Chyba znalazłem skarb.
Aha, tu są te błyskotki, dobra. Serio, Blondie? Chodź tu. Moment. Julek. Aha, czyli Julek...
Blondyna, chcesz polatać?
Eee, mogę nie?
Blondyna, chcesz polatać? Blondyna, chcesz polatać? Blondyna, chcesz polatać? Jest tylko jedna droga. Prosto.
Super, czekaj tam na mnie, bo ja muszę tędy sobie dojść. O. No i dobrze, poczekałeś, grzeczny chłopiec. Dobra, zbieraj sobie te klejnoty. Chodź tu. Co?
Tu nic nie ma? Zaraz, a ty możesz patelnią niszczyć? Nie, dobra. Hm? Dobra, moment. Blondie, co ty tak skaczesz jak popieprzona?
Aha, coś blokuje drogę.
Aha.
Zaraz. Mamy tu błyskotki.
Dobra, kopaj. Ja zaraz się zastanowię, jak tam mam Blondie wleźć. Bo tutaj jest ten, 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 żeby Blondie tam, tylko jak ona ma tu wleźć. No nie tędy. Chyba że... Zaraz, chyba że to z innej strony. Chodź tu, Julek.
To nie potrwa długo. Zaczekaj.
Zastanowię się. No, właś. Eee... No. Dobra. Zbieraj monety. Jak ona ma tam wleźć? No nie, moment. Julek, chodź tu. O. Dobra, zaraz się zastanowimy. Hmm.
Chwila, moment. E, bo ty tutaj...
A, to łatwizna. Zaczekaj chwilę.
Nie, ty tu nie wejdziesz, Flynn tu wejdzie. Ale jak Roszpunka ma tu wejść? Aha! Aha, dobra. W tą stronę tym razem, okej. Okay. Mhm. Dobra, Julek, chodźmy tu z powrotem.
Zostań tam, gdzie jesteś. Wejdę na górę.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Dla Flynna Raitara żaden mur nie jest za wysoki.
Skoro tam się udało zrobić tak, że Flynn od góry łapie włosy Roszpunki, to może tutaj też się tak da. No, złaź stąd. No, dobra, okej. Wszystko jasne. No i tu właź. Dobra. Rozkminiłam, jak tu się wchodzi. I
O, widzę linę.
teraz ty sobie przeskocz. Spuść mu włosy, ty tu właź.
To jest to! Haha, zabieram!
Okej, i...
Blondyna, chcesz polatać?
No to chyba tyle, co tutaj było z tej strony. Chodź, Flynn.
Dobra, zostań tu. Dokładnie w tym miejscu.
Um. No, właź tu. Blondie. Dobra, czyli tak, tą stronę mamy ogarniętą. No to możemy iść tu. Ja sobie pozbieram kamyczki. O, jest i kozioł.
Podoba mi się.
Co tym razem? A, kufel z piwem. Spoko.
Jak ci kufel z piwem podoba, to dobrze wiedzieć. Chociaż dobra, też lubię kufel z piwem. A że kiedyś żeśmy w Pepco ogarnęli takie za chyba dziesięć tam dwadzieścia złotych takie wielkie kufle półlitrowe.
Odejdź stąd, zostaw mnie w spokoju.
Są zarąbiste.
Moja duma i radość, ale bez treningu nigdy nie prześcignie konia. Pomóżcie mu. Nie widzicie, że Milton zasługuje na coś lepszego?
A nie mówiłem, że to Milton?
<laughs> A ja nie mogę mu tego dać! <laughs>
Ojej, nie płacz. Jasne, że ci pomożemy.
Trochę się obawiam, bo nie wiem, o co chodzi. Aha.
Biegnijcie, kuski! Pędźcie jak wiatr!
Dalej, jazda!
Jezus Maria. Ja tego nie ogarniam tego. Ui, ziup. Łuskowy wyścig.
Dobra koza!
Juhu. Nie, to nie jest takie łatwe. Noż kurde.
Woohoo! Wygrywamy!
Blondie, proszę cię. Mm.
Biegnijcie, kuski! Pędźcie jak wiatr!
Serio, Blondie? A, nie, nie zebrałam moich błyskotek. Trudno. E, sorry, ale Flynnem mi się nie chce sterować. Ale z tego co widzę, to chyba można.
Dalej, jazda!
Grzybek do palacza! Kurde.
Wow, te kozy są naprawdę szybkie!
Dziwisz się? Są kozy. Whee!
Dobra koza!
Brum.
Kurde, za późno spację klikłam. Mhm. Kurde.
Dobra koza!
Czy ja wiem? A. Kurde. Szlak by tą kozę. Czy ja mogę jednak nie?
Szybciej! No szybciej!
Zastanowię się. Ej. Jezus Maria. Co tu się stało? Hop.
Szybciej! No szybciej!
No czekaj, zastanawiam się. Zastanawiam się, czy ja chcę, żeby to jechało szybciej, bo ja już teraz nie wyrabiam. Jedna tura, proszę. Dobra, jedna tura.
Udało ci się! To nowy rekord!
Ech.
Bardzo ci dziękuję! Teraz mój Milton jest prawdziwym czempionem!
Serio. Dobra. A ty, a ty coś tu jeszcze mamy do zrobienia? O, jeszcze coś jest. Chodź tu, Flynn. Dobra, Blondie, dawaj łapę. Dajcie mi tą monetę. Ja tą monetę też chcę. Puszczaj. Yy, czy tu coś? A nie, muszę tędy wejść. Jop. Julek, nie denerwuj mnie. Hop, hop. No, hop. Julek, chodź tu.
Dalej, przeskocz na drugą stronę. Blondyna, chcesz polatać?
Nie. Może nie? A co jeśli nie? Dobra. Yy, Blondie, siedź tu. Blondie!
Dobra, zostań tu. Dokładnie w tym miejscu.
Dobra, Julek, ty stój tu.
Mam pomysł. Stań na tamtym pniu.
To znaczy na którym?
Blondyna, chcesz polatać?
No. Ach.
Dobra, zostań tu.
To ja sobie pozbieram tutaj na razie.
Dokładnie w tym miejscu.
Przyda mi się!
Nie chce mi się tego na razie tam robić, bo... O, strażnicy, dzień dobry. Julek? Ja tu mam panów strażników dla ciebie.
E, powoli, uważaj na tych gwardzistów.
To ja sobie zbiorę to.
Dawaj to. Eee, Blondie. A, czy ja muszę tamtędy, serio? Julek, chodź. Są monety.
Dobra, zostań tu. Dokładnie w tym miejscu.
Moment. Jak to by... I... Dobra, Blondie, ty tu siedź.
Blondyna, chcesz polatać?
Dobra. Jakoś wyszło.
Hej, popatrz tylko!
Ptaszek. Okej. Czyli zostały nam jeszcze trzy obrazki z tego rozdziału. Dobra. No, Blondie. Tylko pytanie, czy ja tutaj mogę jakoś coś? I... Aha, czyli tylko po to miałam tam skakiwać, okej. Dobra, siedź tu.
Dobra, zostań tu. Dokładnie w tym miejscu. Dobra, zostań tu. Dokładnie w tym miejscu. Dalej, przeskocz na drugą stronę. Mam pomysł. Stań na tamtym pniu. Dalej, przeskocz na drugą stronę.
To. Dobra, Blondie, stój tu. Panie Julianie Szczerbiec.
Dobra, zostań tu. Dokładnie w tym miejscu.
O, udało się. Gdzie ty tu niuchasz?
Dalej, przeskocz na... To jest to!
O, tutaj masz.
Haha, zabieram!
Dobra, zbieraj swoje błyskotki. Roszpuncia, chodź tu.
Szkoda, że nie mam go więcej.
Hmm. Pytanie, czy to możesz tu jakoś Julkowi pomóc wleść? Yy, chyba, chyba nie. Nie, czyli ty musisz tu sama poradzić w takim razie.
No i znowu coś żeś wypatrzyła. Pokaż, pokaż nam co. Pieska. Okej. Czyli jeszcze dwa. Okej, dobra. Mm. Um.
Mam pomysł. Stań na tamtym pniu.
A coś się stanie, jak ja do nich podejdę?
Widzisz ich? Zabrnęliśmy w ślepą uliczkę.
Aha. No, to dawaj łapkę. I wracamy.
Mam pomysł. Stań na tamtym pniu.
Nie chce mi się teraz, już tam byliśmy, Julek. No. Julek. Chłopie. No, ale dalsze przygody w dziarskim kaczątku rozpoczniemy w następnym odcinku już za tydzień, w sobotę o piętnastej. Cześć i czołem!